Strzałka. Witam z przełęczy Kubalonka. Grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przepiękna przełęcz Kubalonka. I dzisiaj do pokonania dwadzieścia pięć kilometrów. Z przełęczy Kubalonka do Ustronia. Po drodze, jeśli się nie mylę, cztery szczyty. Czerwonym szlakiem, słynnym G S B. Kiczory, Stożek, coś tam jeszcze i Czantoria. Ale się ciężko idzie, bo jest taki roztopiony śnieg, taka odwilż, a pod tym śniegiem wszędzie jest taki lód. Jest jeden wielki ślizg, więc będzie to trochę trwało. W każdym bądź razie trzeba się dotlenić. Ta da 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 i idziemy. No to w drogę. O! Sobie drogą pożarową doszedłem do czerwonego szlaku, chociaż szlak przechodzi też przez przełęcz Kubalonka, ale sobie swoją ścieżką tu doszedłem. No cóż, pięć godzin. Zobaczymy. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt dwa, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta. O piętnastej mam być na Czantorii Wielkiej. No zobaczymy. Stawiam na czternastą. Hej, tam pod lasem banda cyganów. O, przepraszam. To nie było poprawne politycznie. Hej, tam pod lasem banda... Nie, to też niepoprawne politycznie. Hej, tam pod lasem grupka Romów. Hej, hej, no, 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 hej, hej. Musiałem założyć kolce na opony. Potem jak przed chwilą zaliczyłem glebę i obiłem sobie dupsko. I od razu inna jakość. Zaraz kiczory. Sami kiczory. I jest granica, bo szlak wzdłuż granicy. Na chwilkę na czeską stronę. O! Na czeskiej stronie od razu śnieg. Głębszy. I do butów wpadł śnieg. To było głupie. Ale dzięki temu mogę zrobić ahoj! Ahoj! Dobry den, dobry den. Wracamy do Polski. Okay. Dokładnie dwa lata temu przy Kiczorach był odtańczony beskidzki taniec zaklinania szczęścia. Poprosimy taniec.
Tym razem też będzie odtańczony taniec, ale beskidzki Snoop, czyli taniec przedłużania szczęścia. Ta-da-da-da-da. Ta, ta, ta. Ta-da-da-da-da. Dziękuję, kłaniam się. No to w drogę. Jest i schronisko Stożek. Godzina jedenasta. A gdzie dalej? Okej, no to Soszów. Półtorej godziny. Przejście na małym stożku. A my pniemy dalej. Jest i Soszów. Godzina dwunasta piętnaście. Czas na krótką przerwę. Się komercyjnie na tym odcinku zrobiło. Pełno turystów. Ale współczuję im, bo wszyscy w tych super adidaskach, a bez raczków to to tak średnio. A u mnie buciory przemiękły. I mam całą wielką jedną chlapę w butach. Do Wielkiej Czantorii pięć kilometrów, a na znaku pokazuje, że dwie godziny. To ja nie wiem, to chyba jakiś tor przeszkód w tej Wielkiej Czantorii. pięć kilometrów, dwie godziny iść. Dobra, dwunasta czterdzieści, jak wyruszę, zobaczymy. No to w drogę. Tan, ta, ta, tan, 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 tan. A tu cały czas na wysokości osiemset metrów plus, ale taka późna jesień.
I tu czerwony skręca już w stronę Ustronia prosto. Natomiast ja sobie kulturalnie zejdę niebieskim, bardziej cywilizowanym. Po drodze mijając schronisko czeskie. No i krótka przerwa. Wycieczka, którą sobie zaplanowałem, zrobiłem. A teraz przerwa. Regionalne przysmaki. Krakus. Ciut taniej niż w knajpie. A do tego jeszcze słowacki przysmak. Tylko tyle i aż tyle. pięćdziesiąt dwa procent. Aż świdania. I przystanek, koniec wycieczki, dwadzieścia cztery kilometry, piętnasta czterdzieści osiem, czyli za minutę powinien przyjechać. Super wycyrklowany. Tylko dwadzieścia cztery kilometry, ale było to z lekka męczące. Nie siedźcie w domu, wychodźcie na wycieczki. Cześć!